Witam, piątek, piąteczek, piątunio i kolejny odcinek. Porozmawiamy sobie dzisiaj o noworocznych planach. A tytuł tego filmu brzmi: Nie będę mówił, czy mówiła znajomym, bo nie osiągnę, czy nie zrealizuję naszych, czy swoich celów. Podobny film jakiś czas temu już nagrywałem. Często można zobaczyć pewne memy, filmiki, które się pojawiają, które mówią, żeby nie mówić ludziom dookoła, ponieważ ci ludzie mogą nas jakby sabotować, czy ci ludzie mogą nas zatrzymać w realizacji naszych celów. Obojętnie jakie te cele będą, czy będą to cele finansowe, czy będą to cele związane z sylwetką, ze zdrowiem, obojętnie. I teraz zastanowimy się w tym filmie, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Bo pierwsze pytanie z brzegu. Czy to ludzie zabraniają ci dbać o swoje zdrowie? Czy to ludzie zabraniają ci uczyć się nowych, pozytywnych nawyków, na przykład w inwestowaniu pieniędzy? Czy to ludzie stoją za tym, że nie dbasz o zdrowie? Czy to ludzie stoją za tym, że zamiast zdrowego jedzenia pożywnego wybierasz non-stop jedzenie, które jest kaloryczne, jedzenie, które jest schemiowane? Czy to ludzie za to odpowiadają? A więc zostawmy tych ludzi. Przestańmy obwiniać ludzi. Przestańmy obwiniać to, co mamy dookoła. Bo tak po prostu nie jest. To wszystko od ciebie zależy. To ciebie zależy od twojej determinacji, to zależy od twojej wytrwałości, to zależy od twojego nastawienia. To zależy od twojego mentalu. Bo jeżeli masz silny mental, który mówi ci, żeby działać, to będziesz szedł, to będziesz to realizował. I żaden człowiek nie stanie ci na przeszkodzie. A więc nie obwiniajmy ludzi dookoła. Bo to nie ludzie stoją za tym, czy nasze życie się poprawia, czy nasze życie się pogarsza. Bo jeżeli masz dookoła siebie ludzi, którzy cię sabotują, to po prostu od takich ludzi odchodzisz. Proste. Po prostu takim ludziom dziękujesz, idziesz dalej. Ludzi masz pełno dookoła. Na tym całym świecie. Nie musisz być z pewnymi ludźmi, którzy cię sabotują. A druga sprawa jest taka, że jeżeli zaczniesz realizować swoje cele, zmieniać swoje życie, to i tak ludzie dookoła ciebie to zauważą. Dlatego, że 95% osób nie zmienia swojego życia. 95% osób nie zmienia swojej sylwetki, nie zmienia swojego zdrowia, nie zmienia swojego stanu posiadania, czy ogólnie nie zmienia życia, dlatego że zmiana kosztuje wysiłek. Zmiana kosztuje przede wszystkim czas, kosztuje energię, a my nie chcemy tej energii wydatkować. Dlatego jeszcze raz mówię, nie obwiniajmy ludzi, bo to nie oni stoją za tym, czy ty coś zmienisz w swoim życiu, czy w tym roku, czy może w kolejnym roku, czy w następnym roku. To nie oni. To ty stoisz za tym. Pozdrawiam.